Co ma odejść, niech odchodzi, co ma przyjść, niech przychodzi, co ma.
Dzisiaj zaprezentowaliśmy na naszym spotkaniu nowy produkt, aktywny kryształ, który myślę, że jest takim elementem przełomowym w naszych po 12 latach pracy. Zostało opracowane coś bardzo zminiaturyzowanego, bardzo osobistego, coś, co naprawdę zmienia potencjały energetyczne każdej osoby. Wisior, który można spersonalizować pod konkretne DNA danej osoby. Dokonaliśmy pomiarów wisiora aktywnego, każdy powyżej miliona. W momencie, kiedy go personalizujemy, uzyskuje plus 7 milionów w skali Bovisa, także na poziomie 8 milionów każdy wisiorek tutaj posiada. Mamy je, tak jak widać, w wersji pozłacanej i w wersji srebrnej i w trzech różnych wymiarach. Ten produkt strukturyzuje wodę do poziomu 90% ortoklastrów i to jest nowa kryształowa technologia.